Euro 2024 rozpocznie się lada moment, więc pora porozmawiać trochę o nadchodzących mistrzostwach. W piłce na okrągło był już film o faworytach, a dzisiaj przyjrzymy się, które drużyny mogą być potencjalnie największą niespodzianką tej imprezy. Od razu uprzedzam jednak, że ten odcinek potraktujemy raczej jako luźną zabawę, ponieważ nierzadko, kiedy jakaś reprezentacja określana jest mianem czarnego konia, to potrafi ona zupełnie zawieść oczekiwania kibiców i jak mówi piłkarskie przysłowie, czarne konie wyłaniają się dopiero w trakcie turnieju. To tyle słowem wstępu, a teraz przechodzimy już do treści materiału. Zaczynamy od Szkocji, która ma za sobą doskonałe kwalifikacje do Euro, gdzie w grupie z Hiszpanią, Norwegią, Gruzją i Cyprem przegrała tylko jeden mecz i pokazała się z dość ciekawej strony, grając bardzo odważny football. Największą gwiazdą, a zarazem kapitanem Szkotów jest boczny obrońca Liverpoolu, czyli Andrew Robertson, natomiast najlepszym strzelcem drużyny podczas eliminacji był defensywny pomocnik Scott McTominay. Dla gracza Manchester United obecny sezon jest niezwykle dobry pod kątem jego bramkostrzelności. McTominay w rozgrywkach klubowych i reprezentacyjnych zdobył bowiem aż 17 goli, co jest rewelacyjnym wynikiem, tym bardziej biorąc pod uwagę jego rolę na boisku. Inni ważni piłkarze w kadrze Szkocji to także Brian Gilmour z Brighton, John McGinn z Aston Villa, a także Che Adams, czyli siódmy najlepszy strzelec tej kampanii angielskiej Championship. Nad tymi zawodnikami czuwa natomiast trener Steve Clarke, który reprezentację prowadzi od 2019 roku, a jego największym sukcesem jest awans na Euro 2021, chociaż tam jego zespół mocno zawiódł, zajmując ostatnie miejsce w grupie. Szkoci wierzą jednak, że ten rok będzie inny, lecz o przejście do fazy pucharowej na pewno nie będzie łatwo, bowiem ich przeciwnikami są Niemcy, Szwajcaria i Węgrzy. 14 czerwca to właśnie mecz Niemcy-Szkocja rozpocznie Mistrzostwa Europy. Co prawda tutaj na papierze goście nie będą mieli większych szans, ale w kolejnych spotkaniach mogą sporo namieszać, więc warto śledzić, jak będzie radzić sobie ich drużyna. Ale w tym miejscu należy dodać, że ostatnio pompowany w Szkocji balonik trochę się zmniejszył, gdyż niedawne mecze towarzyskie piłkarze Clarka zagrali na tragicznym poziomie, przegrywając z Irlandią Północną 1-0 oraz z Holandią 4-0. Niepokojący jest także fakt, że ostatni raz wygrali oni 8 września z Cyprem i w 7 następnych spotkaniach zanotowali 2 remisy i ponieśli 5 porażek, co sprawia, że w moich oczach Szkocja na Euro może być zarówno czarnym koniem, jak i ogromnym rozczarowaniem. Nie opuszczając grupy A, przechodzimy już do kolejnej drużyny, czyli reprezentacji Węgier, która dla odmiany może pochwalić się niezwykłą serią 14 meczów bez porażki. W jej trakcie Madziarze mierzyli się z chociażby Turcją, Serbią, Grecją czy Czechami, ale jeśli to nie robi na was wrażenia, to przypomnijmy, że w Lidze Narodów w 2022 pokonali oni Anglików oraz Niemców, a co więcej, z tymi pierwszymi wygrali nawet dwukrotnie, rozbijając ich na wyjeździe 4-0 i była to najwyższa porażka w Wyspiarzy od prawie 60 lat i najwyższa w całej historii, biorąc pod uwagę tylko mecze o punkty. Takie wyniki robią ogromne wrażenie, lecz jeśli przyjrzymy się piłkarzom reprezentacji Węgier, wcale nie dostrzeżemy tam wielu gwiazd. Bezdyskusyjnym liderem drużyny jest pomocnik Liverpoolu Dominik Szoboszlai, a inni ważni zawodnicy to chociażby bramkarz Peter Gulacsi oraz obrońca Willi Orban. Jednak siłą Węgrów nie są indywidualności, a mentalność i posiadanie prawdziwego zespołu, który na boisku zawsze daje z siebie wszystko. Nawet jeśli Madziarze piłkarsko odstają od swoich rywali, to często te różnice niwelują wolą walki i zaangażowaniem. W kwalifikacjach do Euro trafili oni do obiektywnie bardzo łatwej grupy, gdzie zajęli pierwsze miejsce, natomiast w samym turnieju rozpoczną zmagania od meczu ze Szwajcarią, a następnie zmierzą się z Niemcami i Szkocją. Trenerem Węgier jest z kolei Włoch Marco Rossi, który z kadrą pracuje od 6 lat, a jego największym sukcesem był awans na Euro 2021, gdzie jego zespół co prawda zajął ostatnie miejsce w grupie, ale zaprezentował się z doskonałej strony i o mało co nie przeszedł do fazy pucharowej. Inną drużyną, która może naprawdę zaskoczyć na tegorocznych mistrzostwach, jest Serbia, która w eliminacjach grała w tej samej grupie co Węgrzy, plasując się tam na drugiej pozycji, co również dało im bezpośredni awans. W opozycji do Węgrów, patrząc na pojedynczych piłkarzy, Serbowie posiadają bardzo mocną ekipę. W bramce występuje u nich golkiper Chelsea, czyli Petrović, w obronie Milenković z Fiorentiny i Pavlović z RB Salzburg, a w pomocy reżyserem gry jest zawodnik Al-Hilal Sergej Milinković-Savić. Chociaż mimo wszystko najlepszą formacją tej reprezentacji jest bez wątpienia atak, gdzie grać mogą Vlahović, Mitrović, Tadić, Kostić czy Luka Jović. To chyba znane wszystkim nazwiska, ale warto wspomnieć, że zwykle selekcjoner Serbów Dragan Stojković wystawia jednego napastnika, co oznacza, że ich najlepsza dwójka, czyli Vlahović i Mitrović, nie grają razem. To może wydawać się nieco dziwne, biorąc pod uwagę, że obaj są topowymi snajperami, lecz selekcjoner ostatni raz po ustawienie z dwójką dziewiątek sięgnął prawie rok temu w przegranym 2-1 meczu z Węgrami i raczej na Euro też się na nie nie zdecyduje. Co ciekawe, Stojković zanim w 2021 roku otrzymał posadę trenera kadry, pracował jedynie w Chinach oraz Japonii, więc niektórzy zarzucają mu brak doświadczenia na najwyższym poziomie. Jednakże patrząc na football reprezentacyjny, szkoleniowiec takowe posiada, bo Serbia wystąpiła przecież na mundialu w Katarze, gdzie przed startem imprezy przez wielu była typowana na potencjalnie jej największą sensację, a finalnie okazała się sporym rozczarowaniem, zdobywając zaledwie jeden punkt w trzech meczach. Serbia jako odrębne państwo będzie debiutować na Mistrzostwach Europy, chociaż w 2000 roku jeszcze jako Jugosławia dotarła aż do ćwierćfinału tego turnieju i myślę, że w tym roku przy odrobinie szczęścia też stać ich na taki rezultat. Przeciwnikami bałkańskiego państwa w fazie grupowej zostały bowiem Anglia, Słowenia i Dania, a zatem niekoniecznie łatwi rywale, aczkolwiek Serbowie zdecydowanie mogli trafić gorzej, dlatego jeśli Stojković wyciągnął jakieś wnioski z mundialowej porażki, to być może to Euro będzie dla jego kraju piękną przygodą.
Tymczasem przyjrzyjmy się drużynie, do której nam Polakom jest najbliżej, ponieważ zmierzymy się z nią w fazie grupowej. Mowa tutaj o reprezentacji Austrii, która dla mnie jest wielką niewiadomą. Ma ogromny potencjał, ale jednocześnie może mocno rozczarować. Patrząc na nazwiska, najlepszym austriackim piłkarzem jest David Alaba, lecz on z powodu kontuzji nie pojedzie na Euro, co oznacza dla jego reprezentacji wielką stratę, ponieważ obrońca Realu to ich lider oraz kapitan od wielu lat. Jego nieobecność nie zmienia jednak faktu, że Austria posiada bardzo silną kadrę, gdzie najlepszymi graczami wydają się Konrad Laimer z Bayernu Monachium, Marcel Sabitzer z Borussii oraz Kevin Danso z RC Lens. Mimo to pokusiłbym się o stwierdzenie, że największa gwiazda zespołu siedzi na ławce trenerskiej, a mam tu na myśli Niemca Ralfa Rangnicka, który był trenerem oraz dyrektorem sportowym kilku wielkich klubów, a od 2022 jest selekcjonerem reprezentacji Austrii. Wprawdzie początek pracy z drużyną narodową był dla niego niezbyt udany, lecz z czasem tendencja się odwróciła i austriaccy kibice przekonali się do nowego trenera. Ta sympatia zwiększyła się jeszcze bardziej po tym, jak Rangnick nie przyjął oferty prowadzenia Bayernu Monachium, zapewniając tym samym, że jest oddany pracy z reprezentacją. Jak sam powiedział, jego decyzja nie była odrzuceniem Bayernu, tylko zatrzymaniem obecnej posady, gdzie odnajduje się niezwykle dobrze, co może okazać się kluczowe w kwestii zbudowania więzi pomiędzy nim a piłkarzami. Pod okiem Ralfa Austria wygląda bardzo dobrze. W listopadzie pokonała Niemców 2-0, a w marcu rozbiła Turcję aż 6-1. Z kolei w eliminacjach Austriacy wygrali 6 meczów, jeden zremisowali i tylko raz przegrali, co dało im drugie miejsce. Na Euro zagrają natomiast z Polską, Francją i Holandią. Z takimi przeciwnikami na pewno nie będzie im łatwo, ale awans do 1/8 jest jak najbardziej możliwy. Ostatnią drużyną, jakiej przyjrzymy się w tym materiale, jest Ukraina. Spośród wszystkich reprezentacji, o których dziś mówimy, tylko oni nie zakwalifikowali się na Euro bezpośrednio, a do awansu potrzebowali barażu. Trudno się jednak temu dziwić, wiedząc, że ich rywalami w grupie eliminacyjnej były Włochy i Anglia. Trenerem Ukrainy jest za to Sergij Rebrow, który jak na razie wykonuje tam bardzo dobrą pracę. Za jego kadencji zespół przegrał tylko jeden z 10 meczów, remisując z Anglikami, Niemcami czy Włochami. Na korzyść naszych wschodnich sąsiadów przemawia też to, że w ich kadrze możemy znaleźć wielu topowych piłkarzy. Należą do nich chociażby Andriy Łunin, czyli podstawowy golkiper Realu Madryt, Oskar Zinczenko występujący w Arsenalu, a także wyśmienity atak złożony z Michajło Mudryka z Chelsea oraz Artema Dowbyka i Wiktora Cygankowa z Girony. Słysząc te nazwiska, można odnieść wrażenie, że piętą achillesową tej drużyny jest bardzo młoda kadra, lecz w rzeczywistości jest w niej też kilku weteranów, takich jak Andriy Jarmolenko, Taras Stepanenko czy Ruslan Malinowski, którzy wnoszą do szatni bardzo cenne doświadczenie. Na ostatnim Euro Ukraina dotarła aż do ćwierćfinału, co jest ich największym sukcesem w historii, lecz teraz piłkarze Rebrowa powalczą o powtórzenie tego wyczynu. W grupie zmierzą się z Belgią, Słowenią i Rumunią, gdzie na papierze są obok Belgów murowanym faworytem do przejścia dalej.
Tymczasem dotarliśmy do końca. Dajcie znać, jakie jeszcze reprezentacje widzicie w roli czarnego konia tego Euro, a także które z opisanych drużyn w tym filmie osiągną najlepszy wynik, a które rozczarują. Ja już dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału i zachęcam do śledzenia Piłki na okrągło, ponieważ na kanale będzie pojawiać się jeszcze więcej treści związanych z tegorocznym Euro 2024. Miłego dnia i do usłyszenia.